Jesteśmy Beniaminkiem, wielu też z nas pierwszy raz tu gra w pierwszej lidze, niektórzy mieli jakieś tam drobne epizody, także każdy się uczy, jakby zdobywa doświadczenie tutaj. Myślę, że wszyscy idziemy w dobrym kierunku, gramy coraz lepiej, coraz częściej zdobywamy te 3 punkty i myślę, że w drugiej rundzie już będzie to wyglądało o wiele lepiej.
Mateusz, dzisiaj niestety można by powiedzieć, że GKS poległ przede wszystkim przy stałych fragmentach gry i tych wykonywanych przez GKS Tychy, i tych wykonywanych przez GKS Bełchatów.
No dokładnie, zgodzę się. Tychy dobrze weszły w ten mecz, pierwszy stały fragment i już zdobyli bramkę. Potem jeszcze też drugi, też sobie strzeliliśmy sami, tak naprawdę. No każdy stały fragment w sumie śmierdziało bramką, także no, dobrze mieli to przećwiczone. Też po naszych stałych dużo było kontrataków, także no, to co pan powiedział dokładnie się zgadzało.
Była analiza, wiedzieliśmy, że to są ich mocne strony. Po prostu powinniśmy wystrzegać się tych fauli na własnej połowie, bo to zawsze jest zagrożenie dla naszej bramki. GKS Tychy wykorzystał swoje mocne strony i niestety na naszą niekorzyść wpadły bramki po stałych fragmentach.
Jak pierwszy stracimy bramkę też, nie wiem, wydaje się w nas jakieś zakłopotanie takie, mamy problem z dokładnymi podaniami, jakieś takie rozluźnienie, nerwowość, tak.
Nerwowość wchodzi.
I teraz udało się odrobić na remis, ale szybko straciliśmy na 2-1, podcięło nam to skrzydła. My jesteśmy zespołem, myślę, takim, że musimy pierwsi strzelić bramkę, wtedy mamy pewność siebie. No myślę, że każdy zawodnik ma coś takiego, że jak strzeli pierwszy bramkę, to też pewność siebie łapiemy. Teraz straciliśmy pierwsi, no i trochę nam to przeszkodziło. Mieliśmy jakiś paraliż w nogach w pewnych momentach i myślę, że na pewno tam to też zaważyło na tym, że przegraliśmy.
Przegrywamy drugi mecz, bo spotkaliśmy się z nimi w pucharze. Byliśmy na to przygotowani, analiza i po prostu to spotkanie przebiegło po naszej myśli. Nie wystrzegliśmy się błędów, może mogliśmy w tych fragmentach lepiej, bo to była ich mocna strona i zneutralizować te ich strony.
Z czego dzisiaj wynikały te błędy w defensywie przy stałych fragmentach gry dla Tyszan?
No na pewno mieliśmy dzisiaj może jakiś mniejszy problem, ale dobre piłki dawali. Ja przy drugiej bramce mogę to powiedzieć, że myślałem, że to wygłówkuję nad bramką, a wpadł do bramki, więc biorę to na klatę. Czwartą bramkę tak samo zrobiłem karny i trudno, takie jest życie, trzeba grać dalej.
Tak naprawdę dzisiaj właśnie każde dośrodkowanie ze stałego fragmentu gry Łukasz Grzeszczyk dawał naprawdę precyzyjnie. To im trzeba oddać, że potrafią to robić bardzo dobrze, no i dzisiaj to pokazali. Natomiast odwracając sytuację, to GKS Bełchatów praktycznie nie wykorzystał żadnego stałego fragmentu gry.
No na pewno Grzeszyk dobre piłki dawał, no było to widać czy w pierwszej połowie, czy w drugiej. No my mamy na razie jakiś niefart w tych stałych fragmentach gry i nie wykorzystaliśmy dzisiaj tego.
Sytuacja się odwróciła, przełamaliście się na wyjeździe, a teraz niestety stracone punkty u siebie. Co GKS musi zrobić, żeby zdobywać punkty serią? Może niekoniecznie 6 wygranych z rzędu, ale żeby ich właśnie nie roztrwaniać.
<laughs> Co zrobić? No wygrać jeden mecz i następny na wyjeździe na przykład zremisować albo go wygrać. No co panu mam powiedzieć? No żeby nie przegrywać.
No szkoda, że teraz po tym wyjeździe zapunktowanym nie udało nam się podtrzymać tej serii u siebie, tak.
Serii punktowej takiej.
No, bardzo nam na tym zależało, żeby to tutaj podtrzymać, bo tak naprawdę nic nam to nie dało, że wygraliśmy, no, zamieniliśmy po prostu rolę. Wygrywaliśmy u siebie, przegrywaliśmy na wyjeździe, a teraz było odwrotnie, także szkoda, że nie udało się tego podtrzymać. Mam nadzieję, że teraz zdobędziemy 3 punkty na wyjeździe i te 3 ostatnie mecze, które są rozegrane awansem, będą na naszą korzyść.
Ostatni raz zagrałeś w 12. kolejce w meczu z Podbeskidziem, długo czekałeś na szansę i wystąpiłeś dzisiaj na nietypowej dla siebie pozycji.
No tak, można tak powiedzieć, ale jest to środek pola, w którym czuję się najlepiej. Nieważne, jaki jest moment w rundzie, każdy zawodnik czeka na to, żeby wyjść w podstawowej jedenastce, trenuje, cały czas tą dyspozycję trzeba utrzymywać i to serducho zostawić na boisku.
Kończymy dzisiejszym meczem rundę jesienną pierwszej ligi. Dużo było rotacji właśnie po tej lewej stronie defensywy, bym powiedział, bo o ile Mikołaj Grzelak razem z Marcinem Grolikiem grali dosyć często na tej prawej stronie, to na lewej trener albo rotował, bo były kontuzje, kartki, albo po prostu miał inny pomysł na tą stronę. To chyba też nie wpłynęło dobrze pod koniec rundy, bo defensywa wyglądała zdecydowanie lepiej na początku.
No jak w każdym zespole jest rywalizacja na każdej pozycji. U mnie na lewej stronie jest jeszcze Wołek. No i gra ten po prostu, który lepiej wygląda w treningach, który lepiej tam się spisuje w meczach. Graliśmy na zmianę, jak ktoś miał jakiś kryzys, słabszy moment, to wskakiwał drugi i myślę, że to dobrze funkcjonuje.
Na pewno tych punktów można by było, tych parę oczek można było zdobyć więcej, bo rywale, z którymi przegrywaliśmy, byli naprawdę do ukucia i do wygrania i te punkty mogliśmy nazbierać troszeczkę więcej, ale to na spokojnie trzeba przeanalizować i zostawmy to.